Krótka piłka. Zadzwonił do mnie szef i powiedział Hongkong, a ja powiedziałem, no dobra, ale dlaczego? A on powiedział Oppo. No i tak zaczyna się ta podróż. Teraz jestem na lotnisku w Frankfurcie. To jest lotnisko przesiadkowe i myślę, że muszę wam wytłumaczyć, jakie Oppo, jaki Hongkong. Tak naprawdę to o Hongkong nie chodzi, bo jest to tylko nasza stacja przesiadkowa. Natomiast Oppo zaprosiło nas do Shenzhen, gdzie znajduje się jego siedziba, gdzie będziemy mogli zobaczyć technologie, które być może dotrą do Europy, być może nie, ale będziemy mogli je zobaczyć. I w sumie wiele więcej nie wiem, ale jestem podekscytowany i mam nadzieję, że będzie z tego ciekawy materiał także dla Was. Okej, muszę Wam się do czegoś przyznać. Wcale nie jestem najlepszym vlogerem na świecie i niekoniecznie te vlogi będą super płynne. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że Oppo zabrało nas do Chin i pokazało nam to, co robi od zupełnie innej strony niż to, co widzimy w komunikatach medialnych, bo w końcu mogliśmy na żywo zobaczyć, jak wyglądają laboratoria, w których są rozwijane i testowane technologie. Mogliśmy też zobaczyć, jak tak naprawdę wygląda Oppo w swoim macierzystym kraju, czyli w Chinach, a wygląda zupełnie inaczej niż to, co widzimy w Polsce. Także zapraszam Was do oglądania. Początek trzeba przyznać, że robiący pewne wrażenie, ale jeszcze nie aż tak bardzo imponujący, bo na przykład taka technologia jak CybeReal, która jest w stanie za pomocą telefonu tworzyć interaktywne mapy pomieszczeń, by potem tworzyć w tych pomieszczeniach rozwiązania rzeczywistości wirtualnej, to jest coś, co już widzieliśmy w wielu różnych implementacjach, natomiast to nie pojawia się jeszcze w sklepach czy przestrzeniach, a Oppo mówi, że w Chinach już jak najbardziej. Wyglądało to dobrze, to znaczy wszystkie istoty i wszystkie elementy, które pojawiały się w tej przestrzeni, były skalowane dobrze i dobrze sobie radziły ze zmianami w otoczeniu, na przykład w zmianach oświetlenia. Drugim rozwiązaniem są gogle Oppo Glass drugiej generacji, które, tego co wiem, nie będą na razie u nas dostępne, ale mogliśmy zobaczyć sobie, jak działają właśnie też kolejne rozwiązania rzeczywistości rozszerzonej. To są gogle pass-through, tak więc ten obraz przechodzi. No i można było sobie porysować, popatrzeć też, jak bardzo zaawansowane mogą być kontrolery do takich gogli. Tu muszę przyznać, że to są gogle, które całkiem dobrze działają. Ja testowałem w tym roku na przykład rozwiązania od H T C i też widziałem podobne aplikacje jak właśnie to, co pokazywano nam na tych goglach. A pokazywano nam takie rozwiązanie, dzięki któremu możemy rysować i umieszczać obiekty w przestrzeni. Jeżeli chodzi o implementację, jaką tutaj Oppo zastosowało, ona jest naprawdę dobrej jakości. Sęk w tym, że to rozwiązanie na razie zostaje w Chinach. A szkoda, bo gogle były lekkie, wyglądają też bardzo solidnie. Jeżeli chodzi o ekrany, też były dobrej jakości. Wydaje mi się, że tutaj nie było żadnych większych problemów. Za moimi plecami dzieje się całkiem ciekawa rzecz, bowiem jeżeli dobrze spojrzycie, to widzicie, że są to te gogle Oppo M R Glass, o których wcześniej mówiłem, tylko że na robotycznym ramieniu. I jest tutaj też taka siatka, która jest w stanie mapować yy, tak naprawdę to, co widzą te gogle. No i to wszystko jest prowadzone po to, żeby robić odpowiednią weryfikację. Znajdziemy tutaj także kamerę motion capture. Poza tym, że gogle wykonują swoje, no trzeba przyznać, ekscentryczne ruchy, to mamy także motion capture, który weryfikuje, jak te ruchy mają się względem faktycznego środowiska. Dostaliśmy także wstęp do OPPO Comunnications Lab i tu trzeba przyznać, pojawiły się całkiem ciekawe narzędzia, bo ja szczerze byłem zaskoczony na przykład narzędziem, które jest w stanie totalnie odciąć zasięg. Dokładnie w tym pojemniku jesteśmy w stanie odizolować smartfony od sygnału ze świata zewnętrznego. No i w ten sposób po prostu połączyć je z operatorem, który jest nam niezbędny do przetestowania. Całe pomieszczenia były projektowane w taki sposób, by w razie czego ten zasięg dało się odciąć, po to, by przetestować konkretną wiązkę i częstotliwość. No i też oczywiście w tym pomieszczeniu trzeba testować zasięg z różnych miejsc na świecie, więc pojawiają się tam karty SIM na przykład z Polski. Jeżeli trzeba przetestować, jak działa polski operator, to jak najbardziej da się to zasymulować. Oprócz tego Comunnications Lab, którego widzieliśmy mały skrawek, jest czymś znacznie większym, bo oczywiście tutaj trzeba nawiązywać współpracę z każdym większym producentem podzespołów, także z każdym większym producentem anten zasięgowych. No i po prostu jest tutaj sporo rzeczy, których niekoniecznie mogliśmy nagrywać, ale mogłem nagrywać na przykład urządzenie, które było przy okazji tego miejsca, a służyło do tego, żeby analizować zużycie baterii. Oczywiście my w recenzjach sobie teoretyzujemy i trochę też oceniamy, jak może ono wyglądać, albo po prostu podajemy informację, jak długo działał ekran. Natomiast w laboratorium trzeba przetestować to w laboratoryjnych warunkach i na przykład symuluje się korzystanie z TikToka, gdzie po prostu jest robot, który przewija to wideo, lajkuje, robi pewne rzeczy na telefonie i robi je przez określony czas po to, by oszacować, jak bardzo zużywa się bateria, na przykład podczas używania sieci pięć G. Ten dzień był całkiem intensywny, bo potem wybraliśmy się do innej dzielnicy miasta, aby zobaczyć, jakie osiągnięcia OPPO ma w dziedzinie dbania o zdrowie. Tutaj naprawdę nie brakuje narzędzi zarówno do treningów, jak i pomiarów tych treningów. Gdy widzimy tego biegnącego pana, to widzimy też, że ma on maskę oddechową, która analizuje właśnie, jak zachowuje się jego oddech. E, mamy też tam narzędzia, które analizują zmiany, jakie zachodzą w zegarku. No i to wszystko jest wysyłane do komputera, gdzie w czasie rzeczywistym porównuje się te wyniki także ze specjalistyczną aparaturą. I chyba już widzicie, że OPPO to zdecydowanie więcej niż po prostu kolejny producent sprzętu, bo to jest firma, która też wkłada bardzo duży wysiłek w to, żeby ten sprzęt działał, działał w określony sposób, by był też przetestowany w warunkach, nazwijmy to polowych albo symulujących, ale oczywiście z zachowaniem laboratoryjnych standardów. Także naprawdę tutaj działo się całkiem sporo. Zobaczyłem tam też OPPO Watch cztery Pro, więc nie mogłem nie skorzystać z okazji, żeby sobie go trochę podotykać. Ten zagięty ekran to świetny patent. Ja mam nadzieję, że ten zegarek do nas dotrze.
Choć tak jak słyszałem kątem ucha, to najwcześniej w drugiej połowie przyszłego roku, ale miejmy nadzieję, że i tak dotrze. Jeżeli chodzi o jego wykonanie, jeżeli chodzi o ten wygląd ekranu, no to wszystko naprawdę jest tam na wysokim poziomie. Tylko no właśnie podczas tego wyjazdu towarzyszyło mi uczucie, że my widzimy tak naprawdę niewielki skrawek Oppo, co oczywiście ma sens z jakiejś ekonomicznej perspektywy, dlatego tym bardziej cieszę się, że mogłem tam pojechać i mogę wam pokazywać więcej. Myślicie, że to wszystko? Oj nie, ale teraz odpocznijmy, dajmy sobie chwilę na wdech, popatrzmy sobie na piękne widoki Shenzhen i udajmy się do spania, by obudzić się następnego dnia i zobaczyć jeszcze więcej innowacji, jakie Oppo wdraża, by testować swoją technologię, no, bardzo niekonwencjonalny, a przynajmniej tak mi się do tej pory wydawało, sposób. Następnego dnia jedziemy do Dongguan, gdzie Oppo ma swoje laboratoria poświęcone przede wszystkim fotografii oraz N F C. To fotograficzne laboratorium to jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Jeśli testować zdjęcia, to w naturalnych środowiskach, ale niekoniecznie za pośrednictwem ludzi, bo jeżeli przyjrzycie się uważnie, to za mną stoi robot. I to robot, który dzierży w ręce, w robotycznym ramieniu oczywiście, aparat. I takie właśnie testy odbywają się w nowo powstałym laboratorium, no nowo właściwie, działającym od dwóch lat, natomiast testującym aparaty fotograficzne w smartfonach za pośrednictwem robotów. Więcej o OPPO Intelligent Imaging Lab możecie przeczytać w tekście, który poświęciłem tylko temu miejscu na stronie chip kropka p l, ale w największym skrócie myślę, że powinniście wiedzieć przede wszystkim tak, tam także pracują ludzie, nie tylko roboty robią tam zdjęcia. Te roboty są w stanie wykonywać nawet pięćset rund takich zdjęć po sto pięćdziesiąt, więc ostatecznie wychodzi, że tworzy się tam siedemdziesiąt pięć tysięcy fotografii. Natomiast takie zastosowanie głów, jak mogliście zobaczyć i widzicie teraz, na pewno rodzi pewne pytania u was, co z osobami o innych odcieniach skóry. Takie testy także są przeprowadzone, natomiast odbywają się w innych laboratoriach. No i jeszcze myślę, że ciekawą rzeczą może być kwestia częstotliwości oświetlenia. To akurat nie jest testowane na miejscu, odbywa się to też w innych laboratoriach. To, które tutaj powstało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jest, no, wydaje mi się imponujące, bo naprawdę, żeby roboty testowały jakość zdjęć, no to tego się nie spodziewałem. Myślałem, że to była rzecz, którą robią tylko ludzie, no ale jak już widzieliście, Oppo jest innowacyjne i zobaczycie to także w N F C Lab, czyli w miejscu, gdzie testuje się N F C i robi się nawet dwadzieścia tysięcy zetknięć, zanim uzyska się pewność, że faktycznie taki smartfon jest po prostu gotowy na to, by można było z tego N F C korzystać. Oczywiście tu nie ma jakiejś wielkiej filozofii, natomiast są wielkie roboty, które testują to N F C w bardzo precyzyjnych położeniach, to znaczy przesuwają tymi telefonami o bardzo niedużą przestrzeń i oczywiście testują to też na różnych terminalach, bo te płytki stykowe czasem są większe, czasem są mniejsze, niektóre emitują mocniejszy, niektóre słabszy sygnał, a na wszystko smartfon ma być gotowy, bo ostatecznie ma być nam po prostu z tym wygodnie I Oppo te testy przeprowadza właśnie robotycznie, ale mają też dużo terminali, na których myślę w razie czego można przetestować pewne rozwiązania ręcznie. Zobaczyliśmy też etap produkcji urządzeń i oczywiście jest to etap obwarowany tajemnicami, także tutaj nie mogliśmy wejść z kamerą. Natomiast mogliśmy zobaczyć no tak naprawdę to od najmniejszych elementów, od łączenia podzespołów typu S O C z płytą główną, przez łączenie tego z późniejszymi elementami obudowy, zarówno manualnie, jak i za pomocą robotów i oczywiście także w trakcie z procesami testowania, gdzie na przykład urządzenia robią zdjęcia, potem te zdjęcia analizują, gdzie przepuszcza się też napięcie przez określone podzespoły, żeby sprawdzić, czy wszystko przepływa prawidłowo. I Oppo jest już w stanie zautomatyzować dziewięćdziesiąt procent tych testów, natomiast same procesy składania odbywają się częściowo robotycznie, częściowo z pomocą osób. Na jednej takiej linii produkcyjnej Oppo jest w stanie stworzyć trzy tysiące urządzeń na dzień, a my widzieliśmy tylko pierwszy rząd, tych rzędów w budynku było zauważalnie więcej. Zresztą to nie jest jedyna fabryka Oppo, także ta produkcja w tempie globalnym jest naprawdę imponująca i myślę, że dziennie produkuje się setki tysięcy, a może nawet i miliony egzemplarzy, jak trzeba. Potem zobaczyliśmy część Reliability, czyli taką, w której odbywają się praktyczne testy. Mówię praktyczne w cudzysłowie, dlatego że znaczną część testów robią tam roboty, które na przykład wkładają kabel do ładowania i testują jego wyjmowanie i wkładanie przez bardzo długi czas. Testuje się wykręcanie tych kabli, testuje się każdy port z osobna, więc są też gniazda jack. Testuje się, czy telefon sobie poradzi z lekkim wygięciem, z jak dużą ilością dotknięć jednocześnie będzie on sobie także radził, gdy te dotknięcia będą przypadkowe, na przykład przypadkiem zetknie się z naszą skórą albo wyleje się na niego woda. Zobaczyłem także maszyny do testowania standardów wodoodporności I P X cztery oraz I P X osiem. Zobaczyłem też maszyny, które być może już znacie, które testują elastyczne ekrany i to, jak dużo razy one są w stanie się zgiąć bez uszkodzeń. Także wszystkie takie mechaniczne, bardzo ciekawe rzeczy, których niestety nie mogę Wam pokazać, były tam. A następnie jedziemy do OPPO AndesBrain I D C, czyli centrum danych, które ponownie nie mogło być Wam pokazane na nagraniu, natomiast Oppo dostarczyło jakieś materiały, więc musicie się tym zadowolić. To, co Wam powiem, to jest bardzo duże miejsce. To jest miejsce, które jest w stu procentach wykorzystujące energię odnawialną i wyglądające nowocześnie i korzystające też z nowoczesnych metod, bo tam chłodzenie serwerów odbywa się nie tylko za pośrednictwem powietrza, ale także i za pośrednictwem cieczy. Zresztą cieczy branej z zamkniętego obiegu. Tak samo z zamkniętego obiegu wykorzystuje się tutaj deszczówkę. AndesBrain I D C, bo tak nazywa się to centrum danych, to część większego kompleksu, który jeszcze powstaje i jeżeli chodzi o Oppo, to w ogóle tak naprawdę to Oppo będzie jeszcze się przenosiło do jeszcze bardziej spektakularnych i jeszcze większych budynków w najbliższym czasie. Natomiast przenieśmy się do trzeciego dnia. Tu Oppo zaprosiło nas do swojej nowej siedziby, bardzo charakterystycznego wieżowca w Shenzhen, w którym trzeba przyznać, no czuć po prostu to, jak dużo firma osiągnęła przez ostatnią dekadę Jak bardzo się też zmieniła i no, widzimy nowe oblicze firmy, bo w tym miejscu mogłem zobaczyć na przykład kategorię produktów, które nie są u nas dostępne. Nie wiem, czy wiedzieliście, że Oppo ma swoje telewizory i to telewizory z ciekawym systemem głośników, które emitują dźwięk do tyłu, no i z własnym systemem Smart T V. Natomiast polską stronę chip kropka p l jak najbardziej da się na tym odpalić. Widziałem też urządzenia, które dotychczas pojawiały się tylko na wizualizacjach i filmach, jak chociażby Oppo O-Health H jeden, czyli takiego następcę telemedycyny, który teraz jest testowany przez różne uniwersytety, natomiast domyślnie ma zastąpić spotkania u lekarza pierwszego kontaktu właśnie za pomocą zespołu sensorów. To urządzenie przykładamy sobie na przykład tu i nawet nie musimy specjalnie długo tego urządzenia przykładać po to, żeby te wszystkie pomiary, jakie są potrzebne, typu temperatura, ciśnienie czy natlenienie krwi, były po prostu wykonywane. Na miejscu zobaczyłem też, że Oppo przeszło długą drogę, bo na początku był to producent przede wszystkim rozwiązań audio, przede wszystkim odtwarzaczy M P trzy, potem M P cztery, no i też w pewnym momencie słuchawek, czasem nawet bardzo premium słuchawek, ale też i potem pojawiła się gałąź smartfonów, choć wcześniej także telefonów komórkowych, jak chociażby Oppo A sto trzy. Ale nasz czas w Shenzhen się skończył, jedziemy do Guangzhou. Tam przede wszystkim mogłem zobaczyć największy sklep Oppo w Chinach i trzeba przyznać, że był całkiem spory. Nie jakiś gigantyczny, natomiast biorąc pod uwagę, że marka jednak sprzedaje smartfony i rozwiązania audio pokroju słuchawek oraz akcesoria, no to nie spodziewałbym się, że sklep nagle stanie się gigantyczny. Ale to, co warto wspomnieć o tym miejscu, to fakt, że nie jest to tylko sklep, jest to też miejsce, w którym można uczyć się pewnych znanych albo mniej znanych rozwiązań w smartfonie. Są filmy instruktażowe, na których można zobaczyć, jak pewne funkcje odblokowywać, jak z pewnych funkcji korzystać. Są też zajęcia dla osób, które faktycznie nieco mniej pewnie czują się w technologii. Są też przestrzenie, w których możemy przetestować, jak działają aparaty tych smartfonów. Są to miejsca dobrze oświetlone, można tam sobie zrobić ładne selfie. Jest oczywiście więcej produktów, w tym na przykład produkty limitowane, takie jak Oppo Reno dziesięć Pro w edycji League of Legends, o którym nagrałem krótkie wideo i możecie je sobie oczywiście obejrzeć. Naprawdę bardzo ciekawe rzeczy i pokazujące, że Oppo ma zdecydowanie większą skalę w Chinach niż to, co dociera do nas do Polski. Trochę szkoda oczywiście z naszej strony, natomiast jest to zrozumiałe. Skoro Oppo święci triumfy w Chinach, to musi inwestować mocno w ten rynek i pokazywać się tam z jak najlepszej strony. I to wszystko, jeśli chodzi o ten wyjazd. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się wielu ciekawych rzeczy. Dla mnie było to naprawdę szalenie interesujące doświadczenie, bo po prostu poznałem nieco inną perspektywę tych sprzętów, które na co dzień widzę i testuję. Okazuje się, że często stoją za nimi badania, które mogą zaskakiwać i praca, która zajmuje setki godzin, a może nawet i miesięcy. Będę wdzięczny za łapki w górę, komentarze i ogólną interakcję pod tym tematem, bo myślę, że to jest naprawdę coś nietuzinkowego. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, oczywiście je zadawajcie. Mam nadzieję, że będę w stanie Wam odpowiedzieć. Do zobaczenia w innych materiałach. Cześć!